Witam Was, moi drodzy. Znajdujemy się tutaj nie bez powodu. Tak jak Wam obiecałem, w nowym roku będę informował Was o tym, co się dzieje w Jeleniej Górze. I wczoraj, czyli 30 stycznia, miało tutaj miejsce wyciek gazu. A mianowicie tutaj po drugiej stronie ulicy. Służby działały tutaj od godziny 19 i cała akcja zakończyła się, z tego co mi wiadomo, 30 minut po północy. Do rana w tej okolicy został wyłączony prąd i gaz, a ludzi, którzy mieszkają w pobliżu, ewakuowano. W tym też jedną z moich fanek. W niedzielę niedaleko tego miejsca miało miejsce podobne zdarzenie. A nawet to jest właściwie przestroga dla wszystkich, żeby trzymać się z dala od tego miejsca, żeby iść drugą stroną ulicy, gdyż będąc tutaj poczułem ten zapach gazu i nie miałem pewności, czy zaraz znowu nie będzie wycieku gazu. To byłoby na tyle i pozdrawiam machającą mi dziewczynę z autobusu, który przed chwilą tu przejeżdżał. Trzymajcie się i cześć.